I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus ukazał się swoim uczniom i spożył z nimi śniadanie, rzekł do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: Czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: Paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś gdzie chciałeś, ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga, a wypowiedziawszy to, rzekł do niego: Pójdź za mną. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Można powiedzieć, że Piotr jako jedyny z 12 miał takie podwójne powołanie. Dwa razy usłyszał te słowa: pójdź za mną, a między tym wszystkim cała wielka tajemnica paschalna. Inny był Piotr, gdy pierwszy raz usłyszał słowa pójdź za mną i to nie tylko dlatego, że może w jego sercu rodziły się jakieś niepokoje czy zwątpienia. Inny był przez to, czego sam doświadczył i czego sam sobie udowodnił. Inne było to, jakimi motywacjami się kierował, a do jakich motywacji sprowadza go dzisiaj Jezus. To pytanie, które Jan Paweł II rozbił na takie trzy części. Czy miłujesz? Czy miłujesz mnie? Czy miłujesz mnie bardziej? Odważyłbym się dodać jeszcze czwarte pytanie. Czy miłujesz mnie bardziej niż siebie?
Bo ten ambitny Piotr, który jeszcze kilka dni przed tą Ewangelią w wieczerniku mówił, że nie zaprę się Ciebie, pójdę z Tobą wszędzie. Ten ambitny Piotr, pełen mocy, który obciął ucho Malchusowi, gdy chciano Jezusa aresztować. A dosłownie w minutach można liczyć czas, kiedy powiedział: nie znam tego człowieka. Między tymi wydarzeniami były dosłownie chwile. I Jezus go sprowadza do jakiego momentu? Do momentu miłości. Czy Twoją motywacją jest miłość? I my też czasem możemy mieć, tak jak Piotr apostoł, że wiele rzeczy robimy, że wiele rzeczy chcemy, że wiele rzeczy udowadniamy sobie i innym. A Pan Bóg pozwala na to, bo jesteśmy wolni. I ostatecznie wracamy do tego pytania o miłość. Czy robisz pewne rzeczy dlatego, że kochasz? Nie dlatego, że jesteś silny. To jest to, przez co przechodzi Kościół w tych czasach. Czy robisz pewne rzeczy nie dlatego, że jesteś silny, ale dlatego, że kochasz? To całkiem w innej konstelacji nas wszystkich ustawia. Idźmy więc, bracia, za Panem. Niech daje nam swego ducha, byśmy potrafili kochać. Idźmy za Panem, który prowadzi swój Kościół i stawia go właśnie w tym miejscu. W pytaniu o miłość, taką czystą i taką prostą. Amen.
Panie Boże, zapłać.